Zeszły weekend był naprawdę kapitalny dla polskich juniorów i warto o tym powiedzieć, warto podsumować gdzieś te wszystkie wydarzenia, wszystkie te wyniki i powiemy sobie też słówkiem o tym, co będzie w najbliższy weekend miało miejsce. Ja jestem Grzegorz i zapraszam na moje podsumowanie weekendu serii zimowych w Jerez i jeszcze słówko o wyścigach Endurance, a także o tym, co będzie miało miejsce w najbliższą sobotę oraz niedzielę. I zaczniemy sobie właśnie szybko od tego, gdzie właśnie w końcu polscy juniorzy wylądowali. Bardzo ważna rzecz jest taka, że Maciej Gładysz udało mu się wydostać z F cztery poziom wyżej. W tym roku go będziemy oglądali w czymś takim, co się nazywa eurocup trzy. To jest taka, powiedzmy to, siostra, siostra bliźniaczka Freki. Właściwie samochody są prawie takie same, no dobra. Bolid do Freka jest ten sam w bazie, ale został lekko podkręcony, został lekko ulepszony pod kątem mechanicznym oraz aerodynamicznym. No i właśnie tam będziemy mieli w tym roku Macieja Gładysza, Kacper Sztuka też w końcu w tej serii wylądował, więc przynajmniej były kierowca F trzy będzie miał możliwość odbudowania się w kategorii przypominającej w miarę Formułę trzy. To bardzo ważne, że Kacper nie będzie w tym roku siedział na ławce rezerwowych, że udało mu się gdzieś w miarę w dobrym miejscu zakręcić. Tam będzie walczył z Maciejem Gładyszem, więc też to będzie bardzo fajny polsko-polski pojedynek. No i też mamy Janka Przyrowskiego, który został w, w Camposie, jeśli chodzi o Formułę cztery hiszpańską. No a najpierw zobaczymy go jeszcze w takiej zimowej hiszpańskiej Formule cztery, gdzie przygotuje się do tego pełnego sezonu. Też świetna okazja do znów oswojenia się z samochodem, do wjeżdżenia się w samochód i w, i w opony oraz też przypomnienia sobie właśnie torów po tej, po tej przerwie zimowej. Więc ja myślę, że wszyscy, cała trójka, która gdzieś jest w tych kategoriach, jak najbardziej, najbardziej tym benefituje. Mamy też Wiktora Dobrzańskiego, który też jeździ w F cztery właśnie zimowej hiszpańskiej. No i też Wiktora zobaczymy w tym roku właśnie w tej normalnej hiszpańskiej Formule cztery w ciągu sezonu. Więc też dlatego jak najbardziej wszystko jest na plus. Same, same raczej dobre wieści, chociaż Wiktor troszkę chorował w trakcie weekendu. Ale no właśnie, przejdźmy sobie szybko do tego, co, co się działo na, na torze. Zaczniemy sobie może raczej właśnie od tego eurocup trzy, bo uważam, że jest, że jest to najważniejsza jednak e, wieść, i że jest to najważniejsza informacja, no bo właśnie Maciej Gładysz uważam, że ma, miał bardzo dobry debiut w, w tej kategorii. Przypomnę, że trochę testowane było, tak? Natomiast jednak y, to jest taka jego pierwsza styczność z tym pojazdem, jeśli chodzi o taki pełny weekend wyścigowy, o taką pełną walkę o pozycję oraz o punkty. I naprawdę uważam, że w kwalifikacjach było całkiem porządnie, ponieważ było trzecie miejsce po, po sesji dla Mateusza, z pole position był Mattia Colnaghi, a więc jego dobry rywal z, z hiszpańskiej Formuły cztery. No i panowie się utrzymali na swoich miejscach, a więc Maciej Gładysz był trzeci w pierwszym wyścigu, Mattia Colnaghi był zwycięzcą w pierwszym wyścigu, potem mieliśmy w sprint odwrócona kolejność pierwszej dziesiątki, plus jeszcze Gładysz złapał karę niestety za jedno przewinienie.
Ale i tak udało mu się punkty dowieźć, więc dobry, dobry, dobra sobota. Natomiast w niedzielę już było kapitalnie, ponieważ po pierwsze pole position dla Macieja i to jest świetna wieść, że w drugiej swojej czasówce już wywalczył najlepszy możliwy czas, pokonując właśnie choćby właśnie Cołowa, a więc też bardzo głośnego i popularnego juniora w, w tej części Europy. Mattia Colnaghi był dopiero czwarty, więc też, też świetna wieść dla, dla Macieja. No i wyścig, wyścig numer dwa i tutaj proszę bardzo, Maciej, Maciej też y, korzystał, co prawda bardzo mocno na zamieszaniu właśnie, jakie Cołow wywoływał choćby właśnie w trakcie wyścigu, ale wyścig wygrał i to jest, to jest dla niego świetna wieść, że, że już na tym poziomie w tych pierwszych wyścigach potrafi pokazać pazur. Oczywiście trzeba pamiętać też to, że część jego rywali jechała w, równolegle w F R M E C, a więc takiej serii azjatyckim odpowiedniku Freka. Tam zwykle w ostatnich latach pojawiali się właśnie juniorzy, szczególnie ci bardziej zasobni, ci, ci którzy potem szli do Freka. Więc yy, paru z nich tam się pojawiło bardziej w, w F R M E C niż w, w eurocup trzy, ale nie ujmuje to w żadnym stopniu temu, co, czego Gładysz dokonuje właśnie w swoim de facto debiucie, w swoim pierwszym weekendzie. No jeszcze będzie miał, jeszcze przed nim jest drugi taki weekend chyba na Algarve, na koniec, na, w końcu, w drugiej połowie lutego. Będzie miał, będzie jeszcze okazja. Jeśli chodzi o Kacpra Sztukę, to no tutaj nie ukrywamy, spodziewaliśmy się czegoś troszkę lepszego, bo jednak, jednak dziewiąte miejsce w pierwszym wyścigu, jeżeli się nie mylę. Tak, dopiero dziewiąte w pierwszym i w drugim wyścigu dziesiąty, więc łącznie, łącznie trzy punkty przewiezione. Czy można było spodziewać się czegoś więcej? Zawsze można spodziewać się czegoś więcej, zawsze można oczekiwać więcej, tylko pamiętajmy, że oczekiwać to może zawodnik od samego siebie. To jest raz. Dwa, jednak pamiętajmy, że Kacper nie siedział w samochodzie od września zeszłego roku, czyli jest dobre pięć miesięcy bez styczności z bolidem w ogóle. Nawet nie powiem, czy bolidem F trzy, czy właśnie bolidem na poziomie formuły regionalnej, jakim jest właśnie Tatu-, Tatuus T trzysta osiemnaście, jakim jeżdżą w eurocup trzy, czy jakąkolwiek inną maszyną. No Kacper nie miał styku w ogóle z torem poza go-kartami od dobrych czterech pięciu miesięcy. Czy jest to zły wynik? Nie wydaje mi się, by to było coś złego. Przypomnę, że Kacper nie miał testów za bardzo, że od razu, tak naprawdę od razu jak osiągnięto, osiągnięto porozumienie z zespołem, to Kacper od razu był w drodze na, na Jerez i to była jego, pier-, jego pierwsza styczność z tym autem, to były przymiarki fotela oraz od razu treningi. Nie było jakichś testów po drodze, nie było innych, innych jakichś jazd przygotowawczych, nie. Niestety jego możliwości finansowe pozwalają mu od razu na to, by natychmiast ścigać się w, w samej, w samej kategorii. Będzie eurocup trzy zimowy, no i też będzie pełny sezon w normalnym eurocup trzy, więc też będziemy go, go, go oglądać przy, właśnie w towarzystwie Macieja Gładysza. No i panowie będą mieli właśnie fajną, fajny pojedynek przed sobą. To jest, to jest coś, co też nas pewnie będzie nakręcać. Mam nadzieję, że obydwaj wejdą z tego na plus, bo jednak ich celem jest, no celem Macieja Gładysza jest dalszy awans, może za rok F R K, może za rok właśnie już F trzy. Dla Kaspra to Kasper ma powiedzmy sporo do udowodnienia, ponieważ no właśnie, on był w F trzy i nagle teraz spadł stopień niżej, teraz jeżeli on chce być za rok znowu w F trzy, no to tutaj naprawdę też sporo musi, musi sporo, sporo musi nawywijać w dobrym sensie. Pytanie, czy to pomoże, czy to pomoże w zebraniu sponsorów, bo jednak no można, wiemy dobrze, że choćby skały srały to pewnego poziomu finansowego no ciężko, ciężko może być go przebić bez, bez odpowiedniego wsparcia. Tym mam nadzieję, że Akademia Orlenu, jaka startuje w tym roku, pomoże właśnie jemu, czy też innym młodym w spięciu budżetu, czy właśnie czy spięciu wsparcia od innych firm oraz marek, bo przypomnijmy, że Akademia Orlenu to nie chodzi tylko właśnie o jakieś tam drobne wsparcie finansowe samego P K N-u, ale też sama marka, sam, sama Akademia ma też pomagać w zdobywaniu sponsorów poza strukturami tej firmy, to jest, uważam, że całkiem, no powiedzmy już szlachetną, szlachetnym <laughs> podejściem, szlachetnym rozwiązaniem. No jednak też ma, też ma to więcej sens na dłuższą metę, bo wiemy, że Orlen też takiego budżet nie jest z gumy, więc też, więc też trzeba być gotowym na to, że trzeba będzie szukać miejsca wsparcia gdzieś indziej. I myślę, że z Eurocupu trzy raczej tyle. Pamiętajmy, no właśnie, to będzie, będzie jeszcze jedna runda w tej serii zimowej za mniej więcej tydzień. No a teraz y, hiszpańska F cztery, tam też, y, tam z kolei głównie błyszczał Janek Przyrowski i to jemu, to jemu oddajemy raczej cześć oraz jemu oddajemy, oddajemy wszelkiego rodzaju honory. No i właśnie, pierwszy wyścig od razu wygrana, bęk, to jest kapitalne, to było kapitalne. Przez Wynem wygrał jak najbardziej wyścig numer jeden oraz przed Fegalim, a potem co było w sprincie oraz w wyścigu, w wyścigu numer dwa, czyli tym wyścigu niedzielnym, no to w sprincie Janek, okej, po odwróconej kolejności, wciąż piąte miejsce, więc wciąż, wciąż kapitalna postawa za młodym Lammersem. Co więcej, właśnie, właśnie syn Jana Lammersa wygrał w sprincie sobotnim. No a Janek był wtedy na mecie na miejscu piątym. No i właśnie, Janek Przyrowski też będzie w tym roku hiszpańska Formuła cztery, drugi sezon. Mam nadzieję, że już trzeciego może nie będzie. No ten w tym roku oczekiwania mogą być bardzo mocne, ponieważ po zeszłym roku to było takim troszkę niedosytem. Chyba co? Można spodziewać się walki o mistrzostwo. O ile u Gładysza, no nie wiem, czy można w tym roku do, do, spodziewać się walki o tytuł, co, bo wciąż to jest bardzo mocna stawka. Tak u Janka raczej można, no, można raczej myśleć o tej walce. W końcu jest drugi sezon, jest raczej jednym z bardziej doświadczonych zawodników w, w stawce. Tych debiutantów tam też będzie sporo, więc on ma przewagę tego jednego roku Ma przewagę dlatego, że właśnie jest rok więcej, rok dłużej w stawce względem całej reszty. No i właśnie, jeszcze wyścig numer dwa, poprzedzony pole position, no bo właśnie, też były kwalifikacje numer dwa, tam było pole position, a z kolei w wyścigu drugim znowu wygrana, więc też, więc też naprawdę młody zawodnik Orlen Teamu też daje sobie świetnie radę. Mieliśmy jeszcze Wiktora Dobrzeńskiego w stawce, niestety sobotę musiał opuścić, ale, ale z kolei w tym wyścigu niedzielnym było, było miejsce w drugiej dziesiątce i momentami gdzieś tam było bliżej właśnie już bliżej punktów niż dalej, więc yy, poprawiona, poprawione działanie zespołu Technicar, którym, z którym Wiktor został na drugi sezon, no chyba przynosi jakieś efekty, chyba ekipa stawia kroki naprzód i może w tym roku będą jakieś punkty, co byłoby, no, byłoby naprawdę bardzo miłą wiadomością. No i właśnie, w ten weekend jak to wygląda? W ten weekend nie ma niestety Eurocup trzy, nie ma też tej normalnej, powiedzmy to, hiszpańskiej zimowej F cztery, jest to Formula Winter Series. To jest taka starsza siostra bliźniaczka zimowej hiszpańskiej F cztery. Tam będzie choćby Aleksander Ruta na przykład, który już, który miał, ma za sobą jedną rundę, teraz będzie miał, miał miejsce jego drugi start, jechał już na, jechał na Portimao, teraz chyba oni będą jechali w Jerez, Jezu, teraz prawdopodobnie teraz mieszam, ale w każdym razie fakt jest taki, że w ten weekend to właśnie Alex Ruta wraz z właśnie wraz z serią E W S będzie jechał właśnie, będzie miał, miał swój weekend, no raczej ciężko będzie spodziewać się, aby jego zespół pozwolił mu na walkę o punkty, to jest, trzeba być realistami. No raczej to będzie gdzieś tam walka jakieś dwudzieste miejsce i te rejony stawki. Myślę, że i tak i tak warto, warto wpaść i to obejrzeć, bo to też może być też kawał kapitalnego ścigania. No i właśnie, mieliśmy jeszcze też, mieliśmy też jeszcze weekend z Asian Le Mans. Mieliśmy też weekend z Asian Le Mans Series w, w Dubaju. Tam mieliśmy z kolei dwa wyścigi, też dwa razy po cztery godziny. No w L M P trzy piekarze w jednym wyścigu mieliśmy podium nawet, więc, więc też całkiem nieźle. No gorzej było właśnie z drugim autem numerem czterdzieści trzy, tam to auto było mocno zgruzowane w pierwszym wyścigu, w drugim wyścigu już dwa auta w czołowej szóstce w klasie L M P trzy, więc tak, więc tak umiarkowanie, to jest, to nie był jakiś mega zły weekend. No a jeszcze w ten weekend z kolei mamy już finał całego Asian Le Mans Series i też z dwoma autami piekarze będą wchodzili w te dwa wyścigi w Abu Zabi, na Yas Marinie. No, zobaczymy, cóż tam się wydarzy, bo wiemy, że L M P trzy tak w S L M S jest dość, jest dość, no imbowe. No i też przypomnę, Hakaman, tak to troszkę off-topicowo, mamy już Daytona pięćset zaraz. Dosłownie w ten weekend startujemy właśnie z jednym z najfajniejszych wyścigów w ciągu roku. Jeden z moich naprawdę najbardziej ulubionych, na który, no, na który się czeka naprawdę całą, całą zimę, nie? Więc yy, tak, proszę Państwa, wracamy w końcu z tym sezonem, wracamy w końcu ze ściganiem na pełny etat, więc <laughs> ja się, ja się tylko cieszę. No i cóż, właśnie, myślę, że to było na dziś wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję i słyszymy się już niebawem w kolejnych odcinkach.